A więc znowu powracam, widzowie. Dziś nagram I'm the Cat, czyli grę, którą mnie prosiliście, i zobaczymy, czy znajdę tajny safe. W zasadzie zniszczę babci dom. A więc jesteście gotowi? Uuu. A więc zniszczymy dziś babci. Już to usłyszała. Już to już usłyszała. Już to usłyszała! Poczekaj. Tak. Już jest pięknie.
哎，不能行，要给房这方面。
No. Trzeba by to ją zamknąć. Poradnik, jak możecie zniszczyć babcię. Ogólnie ciężko jest zniszczyć babcię. Więc weźcie się, zniszczcie skrzynkę. Weźcie gdzieś, dajcie babciu. Reklama. Dobra, na początek. Dajcie gdzieś babcię. Gdzie je wejdzie wam. Potem idźcie na górę. Szybko, szybko.
哎，要给房这方面。
Szybko tutaj wejdźcie. Teraz szybko idźcie po tego pięćdziesiąt grosza. Gdzie? O, jest. Szybko idźcie do tego sejfu, gdzie byliście poprzednio. O, nie opuszczając groszy. Nie popełniajcie moich błędów. Gdzie jest Paul? Co? Odcinek za czysto. Babciu, wali je patelnię. O, dobrze. Proszę, dzięki. Nie no.
Dobra. Teraz stało się zero. Błagam. No ocknij się. Jest! A więc lekcja druga. Zapamiętajcie, nie róbcie mojego błędu. Teraz szybko walimy babcią tym. Jeśli chcecie osłabić babcię, no to... Jeśli chcecie zdenerwować babcię, no to tym bardziej zjeść. Chyba, że jest polsku, no to jest spokojnie. Szukajcie teraz. A więc bierzcie fałdolka, idziemy na górę. La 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 la. Kurczak. Kubo lawa kurczak! Ko, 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 la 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 la. Ko, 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 kurczak. Kubo lawa kurczak, to piekielny smak. Usłyszę dzwony, gdzie biją już czas. U, lawa kurczak, to piekielny smak. I teraz, widzowie, poradnik trzy. Lekcja trzecia bierze, że musicie rozniszczyć babę. Dobra, jeśli to wszystko wykonacie, zabierzcie babcię na górę. Szybko idźcie sobie, tak może ocknąć. Szybko to róbcie. Ja wchodzę tutaj, pitu, pitu. Dajcie babcię tu. Zamykacie ją i w tym sposobem macie zbugowaną babcię. Piszcie, czy poradnik wam się podobał. Ja was